Odcinek Poznań-Wrocław. Odcinek Głuchowo-Wronczyn, październik 2013 roku jest w załączniku piątym. Odcinek Wronczyn-Radomicko, czerwiec 2014 roku, nie ma go w załączniku piątym. Odcinek Radomicko-Rydzyna, Radomicko-Leszno, przepraszam, najpierw krótszy, październik 2013 roku, Leszno-Rydzyna, październik 2013 roku i ostatnie odcinki od Korzeńska do Wrocławia już czerwiec 2013 roku. Wszystkie odcinki są w załączniku piątym, za wyjątkiem tego odcinka od Wronczyna do Radomicka.
Dziękuję bardzo.